Cześć mordeczki. Słuchajcie, mówię do Was dosyć późno, bo dzisiaj skończyłam bardzo późno pracę i zanim wyszłam ze wszystkimi gnojkami, które tutaj u mnie aktualnie przebywają, no to zrobiła nam się godzina 23. No i zrobiłam sobie kakao. Kupuję sobie takie zajebiste mleko roślinne w Lidlu i sobie je po prostu piję wieczorem. Chciałam Was serdecznie przywitać w kolejnym odcinku podcastu, który dzisiaj, jak widzicie zresztą tytuł, ma tytuł piosenki. No i to jest taka piosenka, którą ja bardzo lubię, no ale ona mi się bardzo skojarzyła właśnie z dzisiejszym tematem. Natomiast zanim w ogóle przejdziemy do omówienia tej piosenki i o co mi tam chodzi, chciałam Wam powiedzieć, co u nas, a mianowicie, tak klasycznie już, wszystko u nas dobrze, bardzo dużo mamy tak zwanego zapierdolu i przenosimy się niedługo do naszej nowej miejscówki na Szczepankowie. Udało nam się dorwać świetną chatę z wielkim ogrodem, żeby można było tam robić wszystkie pieskowe rzeczy i żeby każdy piesek miał możliwość przyjścia i skorzystania z tej przestrzeni. A jest to dosyć dużo roboty, dlatego muszę przyznać, że takie 16-godzinne dni ostatnio mi się zdarzają coraz częściej, dlatego że nie tylko muszę organizować te wszystkie rzeczy związane z przeprowadzką, chociaż i tak większość z nich robi Dominika, a ja tylko muszę podejmować decyzje w wielu kwestiach. Natomiast mam jeszcze z wami mnóstwo zajęć, no i odpisuję wam na wiadomości. A odpisywanie wam na wiadomości zajmuje mi bardzo dużo czasu, bo bardzo dużo do mnie piszecie, za co oczywiście serdecznie dziękuję. I dzisiaj wieczorem w ogóle wróciłam z tych zajęć, miałam super zajęcia, bo zrobiło mi się tak super miło na sercu, bo dostałam dzisiaj bardzo dużo fajnego feedbacku. Nie tylko na temat mojej pracy, ale w ogóle na temat idei, którą gdzieś tam my jako zespół szerzymy i też tego, w jaki sposób się powinni ludzie traktować, także zrobiło mi się naprawdę super na sercu. No i wróciłam do domu i byłam głodna. Pomyślałam sobie, że zamówię sobie pizzkę klasycznie, dlatego że no, moja dieta ostatnio. No, myślę, że trzymanie mojej diety to chyba nasz rząd sobie lepiej radzi z obietnicami niż ja aktualnie. W związku z tym możecie sobie tylko wyobrazić, jaki to jest poziom. Natomiast chciałam zamówić sobie żarcie, no i spojrzałam przez okno i padał deszcz i pomyślałam sobie, że kurde, no nie będę zamawiała tej pizzki, przecież Uber będzie musiał jechać w deszczu. I zażarłam sobie masło orzechowe. I tak stwierdziłam, że to będzie moje okazanie miłości do świata dzisiejszego dnia. Także tym optymistycznym akcentem chciałabym rozpocząć dzisiejszy odcinek. Mianowicie wróćmy do tego tytułu piosenki. Długość dźwięku samotności. Oczywiście wszyscy znają tę piosenkę i od razu jak zobaczyli tytuł, to sobie zaczęli ją nucić, wiadomo. Natomiast ja chciałabym wam przytoczyć ten pierwszy wers, a właściwie zaśpiewać, bo znaczy ja ze śpiewaniem to jakby nie mam nic wspólnego, ale pomyślałam sobie, że specjalnie dla was to zrobię. Nie wiem, czy będę musiała trochę odsunąć od mikrofonu mojego nowego, który Kuba właśnie znalazł w internecie. No ja sobie go zamówiłam, co nie? Taki właśnie z takim, to jest taki filtr, żeby nie było słychać tych wszystkich rzeczy. Już nie używam skarpetki. To jest taki mój upgrade bardzo mocno społeczny. Także teraz będę wam śpiewać. Jeżeli będzie to za głośno, to najwyżej Kuba wyciszy. Dlatego teraz robię taką pauzę.
Głęboki wdech. <clears throat> I teraz właśnie śpiewam. I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. Przede mną droga, którą znam, którą ja wybrałem sam. No i tam jest potem w ogóle, że ja zawsze genialny, idealny muszę być, no to wiadomo, że to można dalej interpretować, ale chciałabym bardzo zinterpretować na początek tylko te dwie pierwsze linijki tej piosenki. I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się, to nie mój świat. I oczywiście mogłabym tutaj zacząć wymyślać jakieś ze słownika, może być Kofi trochę słychać w tle, bo ona się dzisiaj jakoś tak, nie wiem, nie może zamknąć coś. Mogłabym sobie wymyślać jakieś interpretacje w ogóle zbudowane szeroko na temat tej piosenki. Natomiast ja ją rozumiem bardzo prosto i chciałabym, żebyście też spróbowali sobie odnaleźć w tej piosence też analogię do swojej współpracy z waszymi psami. No bo o tym właściwie mowa, nie? No i teraz tak, i nawet kiedy będę sam, nie zmienię się. To nie mój świat. I tutaj byśmy mogli nawet zakończyć po tym przecinku. I nawet kiedy będę sam, nie zmienię się. I tutaj właśnie dla mnie to jest taka głębia w tych właśnie dwóch linijkach, że nasz pies, kiedy zostaje sam, on jest cały czas taki sam i on nie zmieni się sam. To my musimy pracować nad tym, żeby nasz pies zmieniał pewne zachowania. I odnalazłam właśnie w tej piosence to, że jest mega ważne, żeby zadbać o to, żeby nasz pies potrafił zostać sam. Dlatego, że on musi to robić czasami. Czasami codziennie, czasami na dłużej, czasami na krócej. Ja na ten temat bardzo dużo czytam, co mają do powiedzenia specjaliści, że oczywiście, że w procesie udomowienia to zwierzę chce z nami być, przebywać. To jest oczywiście jego naturalna potrzeba socjalna, gdzieś tam w piramidzie potrzeb dosyć ważna. Natomiast tutaj bardzo często niestety jest tak zaburzony ta ilość tego czasu i ten tytuł piosenki, który tutaj umieściłam jako też tytuł podcastu. No taki wiecie, żeby było chwytliwe, żeby ludzie klikali, mówię, co to kurwa jest, nie? W ogóle jakieś tam Myslovitz, o co chodzi? Taki clickbajcik, co tutaj odjebaliśmy, nie? Natomiast chodzi o to, że to długość dźwięku samotności to jest dla mnie taki, żeby wam tak pokazać to, że żebyście się zastanowili, czy wasze psy potrafią tej samotności być. I to nie tylko wtedy, kiedy wy wychodzicie z domu, ale na przykład wtedy, kiedy wy w tym domu jesteście. I na przykład potrzebujecie, żeby ten pies sobie posiedział sam. I czy my tego uczymy? I to jest właśnie taki ogromny problem, z którym się spotykam na co dzień. I dlatego postanowiłam o tym w ogóle nagrać odcinek. I docencie to, że to jest w ogóle z interpretacją piosenki. No bo Ja tak nie robię, nie? No nie jestem tak bardzo otwarta na takie tematy, dlatego że nie mam na to kompletnie czasu, ale myślałam nad tym odcinkiem kilka dni, dlatego że wierzcie mi, że mój ostatni tydzień był absolutnie przespany na ziemi i nie wyspałam się po prostu totalnie. Miałam codziennie zarwaną nockę przez pieski, które były u mnie pod opieką. I to one właśnie bardzo zmobilizowały mnie do tego, żeby taki odcinek właśnie nagrać na temat tego, w jaki sposób my uczymy te nasze zwierzęta i czego my uczymy te nasze zwierzęta. Bo ja naprawdę często przychodzę na zajęcia i pytam, czego uczycie swojego psa, co ten pies potrafi? No łapkę tam się turla, już mówiłam to w którymś odcinku. No ale jak jest problem, no to nie umie zostawać w domu i rzuca się na psy. No i jak go zamkniemy w drugim pokoju, no to też krzyczy <laughs> cały czas. No ja sobie tak myślę, kurwa, to może trzeba by było zacząć go uczyć takich rzeczy, które są przydatne, a potem się zająć resztą. No ale wiadomo, będę to powtarzać do usranej śmierci. No i tutaj ja w ogóle chciałam jakoś spuentować tę piosenkę, ale zostawię wam ten temat, żebyście sobie sami puścili ten utwór na YouTubie i żebyście sobie posłuchali, o czym ten gościu tam śpiewa, bo jest tam jeszcze taki kawałek, który również jest związany ze snem naszych psów. Noc, a nocą, gdy nie śpię, wychodzę, choć nie chcę. I to mi się kurwa też klei do tego wszystkiego, dlatego że wierzcie mi, że nocki też mam nieprzespane bardzo często przez to, że pieski nie potrafią spać same i przebywać same. I nawet jak na przykład są za taką bramką w korytarzu i ja stoję obok tej bramki i ten pies mnie widzi i on jest 15 centymetrów ode mnie, ale ja go nie dotykam, to on na mnie szczeka, żebym ja w ogóle była z nim, bo psy są tak bardzo uzależnione od ludzi. I na ten temat dzisiaj właśnie chciałam porozmawiać z wami, a właściwie sama sobie pogadać, bo w ostatnim czasie mam bardzo dużo właśnie pracy, takiej całodobowej opieki nad waszymi psami, które mi przywozicie na moją super psią odnowę. I to jest właśnie jeden z takich głównych problemów, jaki się po prostu dzieje, bo psy nie potrafią przebywać same w żaden sposób. Dla nich to jest ogromny stres, dlatego że my tak właśnie psy uczymy. I moje guru od treningu, kiedy w ogóle się do niego dzwoni i mówi tam o jakiejś sprawie, że tam pies to, pies tamto i tam się w ogóle wymienia pierdylion rzeczy, które ten pies po prostu nie potrafi, a właściciel to już jest na prozaku i wszyscy się zastanawiają, igła, nie igła, schronisko, co robimy. No ten tak słucha, słucha i słyszysz od niego taki tekst: będziesz mieć takiego psa, jakiego sobie zrobisz.
No i tu jest taki wybuch, nie? Jak bomby atomowej i nagle ci wszystko świta. No i właśnie to jest coś, o czym musimy pamiętać jako opiekunowie psów, że musimy nauczyć swoje psy życia takim, jakie ono jest. Te psy muszą po prostu wiedzieć, jak wygląda życie. Dlatego jeżeli potrzebujemy, żeby ten pies na przykład siedział przez godzinę w samochodzie, kiedy my sobie tam biegamy gdzieś i uprawiamy jakiś sport, a on ma na nas zaczekać w samochodzie, to trzeba go tego nauczyć. Jeżeli jeździmy sobie na jakieś seminaria i jakieś tam zajęcia z psem i on bierze w tym udział, ale 8 godzin musi siedzieć w samochodzie, to trzeba go tego nauczyć. Jeżeli chcemy wychodzić do pracy i pies zostaje sam w domu, musimy go tego nauczyć. I mogłabym tak dalej wymieniać i między innymi, tutaj sobie zrobię taką trochę prywatę, jeżeli chcecie zostawić swojego psa komuś pod opieką całodobową, to warto by było go nauczyć tego, że śpi sam w zamknięciu. Dlatego, że wierzcie mi, że w żadnym miejscu na świecie, tak mi się przynajmniej wydaje, no nie wiem, musiałabym to sprawdzić, ale nikt nie będzie spał z waszym psem w łóżku, jeżeli on tylko śpi z wami w łóżku i nie potrafi spać w drugim pokoju, bo zazwyczaj w takich miejscach pieski śpią osobno, a nie z opiekunami, którzy się nimi zajmują. Ale jeżeli chcecie zostawić sobie psa tak, żeby ten pies spał u kogoś w łóżku, no to wiadomo, że można u rodziny zostawić. Ale jak chcecie jednak zostawić go w takim miejscu, w którym są też inne psy i jest to takie miejsce, no nazwijmy, no nie bójmy się tego słowa, profesjonalne, gdzie zostawiacie sobie psa, no to warto go tego nauczyć. No ale dlaczego warto? Bo to wiecie, bo to jakby pies poszczeka, nie? No i se popiszczy. No i co tam, nie? Co popiszczy i okej. Najważniejsza sprawa, już pomijam fakt tego, że ludzie mają nocki pozarywane, nie? Ja potem odsypiam rano, jak niańki przychodzą do psów, to ja się idę jeszcze położyć do sypialni na 2 godziny, żeby odespać noc. I ja jestem z tym okej, absolutnie. Tylko najgorsze w tym wszystkim jest to, że taki pies przeżywa ogromny stres. Ogromny. Bo ja już nie mówię tutaj o sytuacji, że ten pies na przykład ma jeden dzień takiego niepokoju i tam się do niego pójdzie, się pogłaszcze i okej. Ale są pieski, które przez kilka dni nie są w stanie się wyspać, bo tak stresują się tym, że nagle zostały odklejone od człowieka. I ten stres ogromny, który ja widzę po prostu codziennie praktycznie u siebie w domu, jak oglądam te pieski, gdzie wierzcie mi, że no teraz mamy całodobową praktycznie opiekę dla tych psów. Jest mnóstwo osób zaangażowanych tutaj w pomoc i mój zespół już ma bardzo dużo osób. Już powiem szczerze, że nawet nie liczę w ilości, tylko raczej pamiętam osoby w głowie.
I no to jest tak, że po prostu są pewne tam ustalenia, co robimy w przypadku, kiedy na przykład pies właśnie szczeka i tak dalej, no bo my też te psy uczymy przy okazji tego, żeby one jednak w tej samotności sobie potrafiły radzić. I tutaj nawet nie o to chodzi, że ten pies siedzi cały dzień zamknięty, no bo tak nie jest. One mają wyjścia, bawią się, przychodzą dziewczyny, żeby się tam nimi opiekować, żeby wychodzić na spacery, żeby tulić i miziać, no bo ja niestety, ale często nie mam czasu miziać też nawet swoich psów, więc to by było już przesada, gdybym miziała też wszystkie hotelowe, więc mam od tego ludzi. Więc te psy mają naprawdę bardzo dużo zajęć. One praktycznie nie jedzą z misek jedzenia, tylko mają cały czas ćwiczenia, jakieś tam węchowe, niewęchowe, klikanie, nie klikanie, wszystko z nimi robimy, żeby miały ten czas taki naprawdę no wesoły tutaj, nie? No bo nam zależy na tym, żeby tutaj panowała super atmosfera i było fajnie. Natomiast w momencie, w którym ten pies jest tak bardzo zestresowany tym, nie tylko zmianą miejsca, bo wiadomo, ta zmiana miejsca też jest mega ważna, ale tym, że po prostu nagle zostaje odcięty od człowieka, w sensie nie zupełnie, nie? No bo ten człowiek się pojawia, ale na przykład, że musi sobie posiedzieć 2 godziny sam. No to kurwa, to jest nie do zrobienia w ogóle. 2 godziny samemu zająć się sobą, własną dupą, żeby pogryźć sobie coś, albo sobie tam mają mnóstwo takich, wiecie, zabawek, jakichś różnych rzeczy do rozwalania. Ja to notorycznie przynoszę do domu, jak ktoś ma jakieś rozwalone rzeczy, to biorę to, żeby dać dla piesków hotelowych, żeby cały czas mogły sobie coś tam dziubać, rozwalać, no bo to jest mega ważne, nie? Żeby ten pies się czymś zajął. Ale po prostu ten pies nie potrafi tego zrobić. One totalnie nie są nauczone samodzielności i muszę przyznać, że to jest ogromnie przerażająca statystyka, bo to jest jakieś 90% przypadków, z którymi pracuję. To nie tylko są atencyjne gnoje. My już na to stworzyliśmy nawet nowe określenie. Mianowicie jest to połączenie nowoczesności z tradycją, Brianusz. I kto to jest Brianusz? Brianusz to jest taki pies, który ma na przykład 4 rodzaje szelek, nie z najnowszej kolekcji, ma różne miseczki, jakby na każdą porę dnia, mam wrażenie. Przyjeżdża do nas taką walizką wielką, jakby przyjechał na miesiąc przynajmniej, albo się przeprowadzał. Dodatkowo ma 83 rodzaje smaczków ze sobą, które jakby są wszystkie jakieś tam najwyższej jakości, wiadomo. Szeleczki Dolce & Gabbana też czasami się zdarzają. I wszystko ten pies ma. Zajebiście wszystko. Ja mówię, to kurde, mega zadbany w ogóle ekstra, nie? Leżanka z imieniem tam wygrawerowane czymś na wierzchu. No i ten piesek do nas przyjeżdża i my go tak przyjmujemy, tak? Wiadomo, ten pierwszy moment jest zawsze dla tego psa taki trudny, więc go zajmujemy bez żegnania się z tym właścicielem, żeby ten pies nie przeżywał. No i nagle, kiedy dochodzi do tego, że on sobie idzie na spacer, taki zapoznawczy i ma się jakby oswoić z otoczeniem, więc my go tak zostawiamy, nie? Tak na te 2 godzinki, żeby on sobie tak widzi nas, wiadomo, ale żeby się tak zajął sobą i tym, żeby się zaadaptować.
No to przez 13 sekund i na 13, często sekunda wyjdzie się stamtąd. Jest taki jazgot, że się nie da wytrzymać. No nie da się po prostu, ja mam, powiem szczerze, zajechałam już tyle zatyczek do uszu, że koniec świata. I to jest właśnie dla mnie taki Brianusz, nie? Co ma wszystko w dupie, po prostu wszystko. Łącznie z tam na przykład są te tabletki na porost włosów na głowie akurat, bo ten na tył na przykład ma inne, nie? I po prostu patrzę na tego psa, który totalnie nie potrafi sam się sobą zająć przez... O, zaczęło padać deszcz znowu. Dobrze, że nie zamawiam tego Ubera. I on po prostu nie potrafi się zająć takim psem sobą, taki pies, nie? To jest jak te takie dzieci, nie? Co wszystko mają, po prostu wszystko mają, nie? Golda na szyi, nowego iPhone'a, już trzeci, bo już dwa spierdoliły poprzednie. I ten po prostu dzieciak siedzi i mówi, mamo, nudzi mi się. Mamo, co ja mam robić? No nudzi mi się. 5 minut już tu siedzimy. Mówi, no synek, no masz telefon, ale ja już obejrzałem, kurwa, wszystko na tym Instagramie, nudzi mi się. No i to jest właśnie tak, ja nie wiem, wiecie co, ja się na dzieciach nie znam i myślę, że będę je miała może za 40 lat, jak dobrze pójdzie, na zdjęciach. Natomiast po prostu mi się tak kojarzy po prostu takie zachowanie. No i wszystko byłoby fajnie, gdyby, no nie fakt, że po prostu ten pies tak maksymalnie się stresuje. I mnie na przykład boli serce. Ja nie mogę na coś takiego patrzeć bez emocji, no bo jednak emocje to wywiera we mnie i nie jestem w stanie akceptować takich sytuacji, że ten pies, nie wiem, 3 dni będzie u mnie siedział i będzie się mega stresował tym, że jest w nowym miejscu, bo nie został kompletnie tego kurwa nauczony na początku, że są sytuacje, w których nie będę z tobą. Ale jak ten pies ma w ogóle zrozumieć, że nie jest cały czas z człowiekiem, skoro w domu przebywa non-stop z tym człowiekiem? Bo my tego nie uczymy. W sensie ja tego uczę, ale mówię my, psiarze, tego nie uczymy, żeby ten pies był w stanie na przykład posiedzieć sobie w drugim pokoju sam przez 3 godziny. Albo żeby siedział za jakąś bramką chociażby, no niech nas widzi, ale żeby nie był cały czas z tym człowiekiem, bo niestety psy się po prostu mega przywiązują. Poczytajcie sobie na temat oksytocyny i w jaki sposób zwierzęta właśnie jakby odczuwają tą taką potrzebę bycia z człowiekiem. I tego niestety trzeba nauczyć i wyznaczyć psu ilość odpowiednią tego czasu. Bo jak to zwierzę, które właśnie sobie śpi z właścicielem w łóżku, ma zrozumieć tą zmianę sytuacji, kiedy przychodzi do nowego miejsca i nagle nie leży z człowiekiem w łóżku, tylko musi sobie samo poradzić na przykład w z innymi psami w jednym pomieszczeniu, a tam człowieka nie ma. I to jest często dla tych psów po prostu tak olbrzymi stres. Ostatnio miałam takiego pieska, który mi po prostu zdemolował pokój. Bał się po prostu całą noc. Ja nie spałam. Rano poszłam mu posprzątać, to na chwilę się położył, no bo zrobił tam straszny jubel. I właścicielka musiała go po prostu ode mnie odebrać, bo ja nie miałam serca patrzeć, jak to zwierzę się po prostu męczy. Bo to nie jest dla mnie takie super proste, nie? Bo to, że jestem wypłukana z emocji, to jest jedna sprawa, ale nie jestem wypłukana z emocji na takie sytuacje. Więc to jest super ważna rzecz, żeby nie tworzyć tych atencyjnych gnojów, tych Brianuszy, dlatego że ja to nazywam tak zabawnie, ale tutaj <laughs> chodzi o to, żeby wam uświadomić to, że to jest naprawdę ważna kwestia w życiu psa, żeby on kumał to, że nie zawsze jest człowiekiem, kiedy ten jest w domu. A tego nie uczymy. Totalnie. Te psy tego nie kumają. Ja to muszę wam powiedzieć z ręką na sercu, że po prostu większość osób, z którymi rozmawiam, z którymi pracuję na co dzień, a wierzcie mi, że mam po prostu masę psów, którymi się zajmuję. Masę mam osób, które do mnie wracają ze swoimi psami, żebym się tymi psami opiekowała, na przykład przez tydzień, kiedy wyjeżdżają na urlop. I po prostu to totalnie jest zaniedbane. I jest to taki mój apel w sumie do was. Poza tym, że sobie tak nagrałam podcast i sobie gadam do was, bo bardzo lubię to robić, to jest taka super ważna rzecz, żeby zadbać o komfort psychiczny waszych psów. Jeżeli kiedykolwiek będziecie chcieli zostawić swojego psa komuś pod opieką, to pamiętajcie, że ta osoba może nie chcieć spać z waszym <laughs> psem w łóżku, może potrzebować tego psa zostawić w drugim pokoju, bo ktoś do niej przyjdzie, kto na przykład nie przepada za psami, albo po prostu nie będzie się bać, albo zwyczajnie będzie trzeba posprzątać w drugim pokoju i trzeba będzie tego psa zamknąć na chwilę. Cokolwiek, może się wydać pierdylion różnych rzeczy, które sprawią, że ten pies będzie musiał posiedzieć sam w drugim pomieszczeniu, kiedy człowiek jest w domu i to zwierzę tego nie rozumie, nie zna i przeżywa ogromny stres. Więc zadbajcie o swoje zwierzęta i nauczcie tej prostej, naprawdę prostej rzeczy do zrobienia. Tam nawet nie trzeba jakoś super umieć. Wystarczy po prostu zrobić barierkę i po prostu tego psa na część dnia, kiedy jesteście w domu, zostawiać za barierką. To jest, w ogóle tej wiedzy się naprawdę nie posiada, jakby nie trzeba zdobywać na przykład na piątej fazie grzybowej, że tam jeżeli weźmiesz sobie odpowiednią ilość grzybów, to w pewnym momencie fazy, tak po 6 godzinach otwierać takie wrota, takie się otwierają i tam będziesz mieć tę informację, jak nauczyć psa samotności. No nie, słuchajcie, to się tak kurwa nie dzieje, nie? To po prostu wam teraz mówię, jak tego nauczyć. Po prostu. Bierzecie bramkę, zaczynacie sobie od małych kroczków, króciutkiego czasu, dania psu tam jakiejś zabawki, czy czegoś tam do powąchania, cokolwiek, żeby się czymś zajął. I na przykład można chodzić w te i we w te, przełazić przez tą bramkę, żeby pies wiedział, aha, dobra, czy ty sobie tutaj chodzisz, a ja sobie tutaj siedzę. I zacząć nawet od tego, żeby ten pies was widział.
Ale od czegoś trzeba zacząć zawsze. A no oczywiście, jak będziecie mieli pytania, to piszcie. Co prawda mogę nie odpowiedzieć od razu, ale Dominika siedzi i odpisuje na wasze wiadomości najczęściej, także śmiało. <laughs> Natomiast z mojej strony wracam do początku naszej rozmowy cudownej. A propos długości dźwięku samotności. Tutaj dodaję psa, ponieważ często ta samotność psa, która się odbywa, wiąże się właśnie z tym, że tę samotność słychać, bo ten pies skomle, niszczy w domu, rozwala wszystko, szczeka, bardzo się stresuje i przeżywa przy tym naprawdę takie emocje, których chyba nikomu nie życzę. Nawet tym ludziom, którzy na nie zasługują. To takich właśnie nie życzę. Także, moi drodzy, zostawiam Was dzisiaj z taką garścią informacji na temat tego, co warto wrzucić w nasze życie codzienne, jeżeli chodzi o pieski, żeby przede wszystkim podnieść ich dobrostan i zaopiekować się nimi mądrze i odpowiednio. Tak. Bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia niebawem. No i niebawem to będzie nie wiem kiedy, ale postaram się jak najszybciej. Natomiast przygotowuję dla Was materiał na temat tej komunikacji, którą zapowiedziałam ostatnio, ale jeszcze nie zdążyłam wszystkiego skleić, także dopiero następny odcinek będzie w tym temacie. Łapeczka.